Cześć kochani, witajcie w Barcelonie. Ostatni raz w Barcelonie byłam w październiku zeszłego roku, czyli nie tak dawno. Wtedy zatrzymaliśmy się w hotelu Edition w dzielnicy gotyckiej. Tak jak Wam mówiłam, hotel był super, natomiast zdecydowanie wolę, jeżeli chodzi o okolice Passeig de Gracia. Także tym razem zatrzymaliśmy się w hotelu Majestic, który był już w kilku vlogach, dlatego że jest tutaj bardzo fajny bar na dachu, do którego często przychodzimy na koktajle przed albo po kolacji. Hotelowe lobby. Ale mam nogi blade. Trzeba coś z tym zrobić. Mam nadzieję, że tu się uda może trochę opalić. Cisza, spokój i chłód, bo jest przegorąco w Barcelonie, po prostu strasznie gorąco, jest trzydzieści cztery stopnie teraz. Mamy pokój na szóstym piętrze. O, jaki labirynt.
Zapowiada się dobrze.
Który mamy numer? sześć, dwa, pięć, sześć, dwa, trzy. Gracias. Sztuka. A to nasz pokoik. Nie no, super. Super.
Barcelona to bardzo duży pokój.
Bardzo duży pokój na Barcelonę.
Chyba największy, jaki w życiu dotąd mieliśmy.
Jaki tutaj mieliśmy, to chyba prawda. <laughs> I balkon na Passeig de Gracia. <laughs> Ale super. A mój mąż się właśnie przyznał, że po naszej przygodzie z widokiem Balestrand już teraz czujnie dopłacił, żeby mieć pewność, że będziemy mieli taki najlepszy widok z tego hotelu. <laughs> Czyli wysokie piętro, widok na Passeig de Gracia. Ale cudownie. No tak wygląda łazienka. Super, naprawdę super. Bardzo mi się podoba. I nie muszę Wam chyba mówić, gdzie przyszliśmy na pierwszy lunch w Barcelonie. Oczywiście La Bodegueta. Nasze absolutnie ukochane miejsce, które jest w każdym vlogu z Barcelony. I czekamy na naszą ucztę tapasową. Zaczynamy. Smażone karczochy. Już skubnęłam i są po prostu pyszne. Pimientos de Padrón.
Moje krewetki. I dotarł manchego, cheese, salata rusa, jamon, no i oczywiście pan con tomato i anchois. Uczta. Tutaj słynny taras, który dobrze znacie, bo też już pokazywałam go przynajmniej w dwóch, jeżeli nie w trzech vlogach. I polecam Wam, że jeżeli macie ochotę na fajnego drinka z widokiem na całą Barcelonę, to ten roof deck w hotelu Majestic jest doskonałym miejscem. Basenik nie jest za duży, ale jest. Także mamy zamiar się wyleżeć trochę, a potem jedziemy na kolację do naszych przyjaciół. Widok na Sagrada Familia, cały czas w budowie. Aczkolwiek chodzą słuchy, że troszeczkę projekt został spieprzony niestety. No czasem tak jest, że jak geniusz odchodzi, to trzeba dzieło dostawić niedokończone, bo ingerencja albo twórczość radosna kogoś innego na ogół nie przynosi dobrych skutków, bo nie jest kontynuacją myśli takiego genialnego architekta. Tak nasz hotel wygląda nocą. A tam, nie tu, tylko tutaj, to jest dokładnie nasz balkon. Pochmurny poranek w Barcelonie. A dopiero z dołu, słuchajcie, zobaczyliśmy, że mieszkamy na samym środku pod napisem. <laughs> Niby szóste piętro, ale tak naprawdę jak liczy się kondygnację od dołu, to piąte. Kurczę, pochmurne, ale jest mega ciepło. A ja się wybieram do Roca Village. Kto wie, ten wie. Śniadania hotelowe są serwowane w takiej pięknej przestrzeni. No cóż, nie ma stolików dwuosobowych, więc los chciał, żebyśmy chyba usiedli tutaj. O, tu jest z otwartym balkonem i idealny stolik na śniadanie. Także tym razem na początek pobytu planuję małe zakupki. Mam nadzieję, że nie będzie padało, bo pochmurno. Ja w sandałkach. Ostatnio mówiłam, że nie podbijam, nie są podbite, no ale w razie czego, wiecie, w Roca Village sobie kupię jakieś klapki gumowe. Zaczęłam od Prady i Miu Miu. Słodkie są te koszyczki Miu Miu, sześćset pięćdziesiąt euro. Te są też fajne. No ale mam ten koszyk lewej, tak naprawdę to czy mi jest potrzebna druga taka torebka? Nie sądzę, natomiast te koszyczki są fajne. Te sneakersy wyglądają fajnie i wiecie co, są dużo węższe niż Celine. Te wysokie są super białe.
No i tak to wygląda. Jakieś mam różowe nogi, słuchajcie, w tym świetle. Przysięgam, że moje nogi nie są w takim kolorze. Są co prawda białe, ale na pewno nie są różowe. No takie biało-kremowe, a buty wyglądają tak. Dużo fajniej niż, dużo fajniej niż te Celine, no bo są po prostu, ja mam, wiecie, te wąskie, wąskie stopy, chude też kity. Więc tamtych, no muszę się zgodzić z Piotrkiem, że były okropne. A tutaj nie ma nawet Piotrka, żeby skrytykować. Hihi. Jest w ogóle mnóstwo fajnych sneakersów, bo na przykład te też są fajne. Jeżeli ktoś lubi takie kolory, takie, takie te beżowe są super. No te różowe, gdyby były białe, też by były petardą. Kooperacja Prady z Adidasem. Z ciekawości, ile one kosztują? czterysta pięćdziesiąt. A kosztowały wyjściowo, nie, sorry, trzysta dziesięć, a wyjściowo kosztowały czterysta pięćdziesiąt. Szybki przegląd torebek. Tutaj Miu Miu. Teraz znowu te gnieciuchy są bardzo lansowane przez markę, te charakterystyczne dla marki gnieciuchy. Ja mam taką malutką kopertówkę czarną. Te mi się podobają, ale są naprawdę wielkie, słuchajcie. Naprawdę ogromne. No tak to wygląda. No trochę dominuje sylwetkę, co? No słuchajcie, co ja mam z tymi różowymi nogami tutaj? No po prostu przysięgam, że tak nie wyglądam. <laughs> Cała jestem jakaś różowa. Ogromna jest ta torba, ale jest piękna, z takiej mięsistej, mięciutkiej skóry. Cudo. A w Hiszpanii cały czas jednak są maseczki, na przykład w taksówce trzeba mieć, więc stąd maseczka na ramieniu i sprzedawcy w sklepach noszą maseczki cały czas. No a tutaj to szare cudo. Miu Miu, śliczna jest. No ale ile można mieć szarych torebek? Ja już Wam opowiadałam, że to jest tak uroczo i zapraszająco. Ta zieleń, taka architektura słodka. O, widzę, że do Gucci'ego kolejka. To może wrócę później. No i jejku, jest tak cudownie, wcale nie pada. Tak jak miało padać, jest ciepło, jest rozkosznie i wiecie co, nikt mnie nie pogania. Aż chyba temu komuś, kto mnie nie pogania, kupię nowe kąpielówki na łódkę. Muszę chyba pogrzebać, bo jakoś tak na pierwszy rzut oka nic mi nie wpadło. Te, te, te koty są fajne, tygrysy fajne. No gdyby to była Stefcia, to tatuś już na pewno by miał kąpielówki w tygrysa. Jeden z prezentów na imieniny kupiony. Nie wiem, kiedy będę wypuszczała tego vloga, czy po imieninach, czy przed imieninami. W razie czego nic nie mówcie Piotrkowi. A teraz kolej na prezent dla mojej córeczki.
Myślę, że kupię jakieś ładne polo na tenisa, bo jedzie na obóz tenisowy, no i potem w Gałkowie całe lato będzie miała tenisa. I tak właśnie wygląda moje życie. Wchodzę do Gucci i ponieważ już coś kupiłam tutaj, no to, no to stwierdziłam, dobra, ale wiadomo, że żadnych butów. Tak wchodzę i ten, dwieście czterdzieści euro. No po prostu życie jest ciężkie, naprawdę. No jak ich nie kupić? No po prostu przejść, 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 przejść i nie kupić. O, te mi się na przykład wcale nie podobają. No to lecimy. Sneakersy. Kooperacji z Disneyem. No i żeby nie było, że nie mam silnej woli, tym się oprę. Bo od razu widać, że są za szerokie na moją stopę. <laughs> Haha, dlatego. Te koszyczki są, kurczę, super. No i ten mi się podoba i te mi się podobają. No dobrze, Stewki nie ma ze mną, bo już wiem, że przy tej półce byłyby błagania rozpaczliwe. A co sądzicie o tych? Hmm? No naprawdę, słuchajcie, mam jakąś słabość do, do szarych torebek. Szare od razu mi się podoba. O, mój pierścionek. Ten motyl, który miałam w Cannes na czerwonym dywanie. No, Stefciu, zobacz. Tu były jakieś skarpetki, a nie ma skarpetek. Bo już mamusia je zabiera do kasy. Myślę też o sandałkach Gucci, bo wiecie, mówiłam wam, że te sandałki Gucci są tak wygodne, ale no tu jest za duże to logo niestety w tych. Są białe, właśnie chciałam białe, ale niestety jest za duże logo dla mnie troszkę. No kochani, wygląda na to, że mogę wracać do Barcelony. Wejść czy nie wejść, bo nie daj Boże znowu jakieś dziwactwa znajdę. A tu nawet nie wchodzę, słuchajcie. Ale bo to jest tak, że coś kupuję, tak ujęta chwilą, a potem z tym zostaje, to zalega w szafie. Po prostu absolutnie nie jest to sklep dla mnie. Także, żeby tutaj nie zbłądzić i znowu nie kupić kolejnej e, idiotycznej futrzanej torebeczki e, z różowego futerka, to po prostu omijam. Uwielbiam. A pamiętacie, że w Bergen bardzo chciałam bluzę na Papigerie, ale niestety było święto i były zamknięte sklepy, więc z Moniką pocałowałyśmy klamkę w wielu butikach. Także cóż, to przeznaczenie. Czas na lunch. No uważam, że tak się napracowałam, że zasługuję na kieliszek kawy. I zgłodniałam trochę, no więc jeszcze mały tartarek z łososia. Ale miło jest odpocząć. No jak człowiek tak wraca do hotelu, to od razu wiadomo, że to był produktywny dzień, a nie tam jakieś lenistwo. Chciałam zadać pytanie, czy może haula jakiegoś nagrać? Ale znając was, łobuzy, To jest pytanie retoryczne, bo wiadomo, że kochacie zakupy tak samo jak ja. Kolejny wieczór. Umówiłam się na drinka i na kolację z moimi kolegami z Wiednia. W sensie wtedy byli z Wiednia, jak byliśmy razem na praktyce w O N Z, a są, mieszkają w Barcelonie. Kolacyjka w Palo Verde. To miejsce było długo na mojej liście i chłopcy się zgodzili, żeby zjeść tutaj.
Look, look at Steven sitting there all alone.
Inside, alone, alone.
Over there. Hello, Steve-O.
<laughs> Hello, Steve.
<laughs> But we don't care. We're not waiting for him.
Moi wariaci kochani. <laughs> You were supposed to be late. A dzisiaj, kochani, chcę Was zabrać do Fundacji Joan Miro, wielkiego artysty, który urodził się w Barcelonie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. To miejsce zostało otworzone w siedemdziesiątym piątym roku, mój rok urodzenia, ale w czerwcu, ja się urodziłam w grudniu. Jest to miejsce niezwykłe, zaprojektowane przez Josefa Luisa Serta we współpracy z Miro, bo fundacja powstała z inicjatywy Miro i miała nie tylko eksponować jego dzieła, ale też stanowić centrum kultury, prowadzić, prowadzić rezydencje dla artystów i też prezentować pracę współczesnych artystów, wtedy z dwudziestego wieku, a teraz z dwudziestego i z dwudziestego pierwszego. I już przed wejściem pierwsze dzieło, bardzo charakterystyczne dla artysty. Także od razu pewnie skojarzycie prace, które gdzieś widzieliście, bo ten artysta miał realizację absolutnie na całym świecie. Jego prace, jego rzeźby można zobaczyć również w przestrzeni publicznej i w Nowym Jorku, w Houston, w Chicago, w Paryżu. No trudno jest wymienić miejsce, gdzie tak naprawdę Miro w, na zachodzie nie. Oto artysta w swojej pracowni. I słuchajcie, w skrócie, sam Miro mówił, że jego twórczość stara się uchwycić esencję, głębię natury ludzkiej. Na takim poziomie osobistym też bardzo często odnosił się do ziemi, był bardzo związany z ziemią, z, z naturą. No ale też jego prace odzwierciedlały oczywiście burzliwy wiek dwudziesty. I na samym początku wideo doskonale obrazujące, jak funkcjonuje fundacja i o co tutaj chodzi. Tutaj jest wideo Georgii Vardaru, która robiła taki projekt, że tancerze pozostawali w pustych pomieszczeniach fundacji i tańcząc tworzyli relacje z dziełami. Zaczynamy od pierwszej sali, gdzie znajdują się dzieła pochodzące z kolekcji przyjaciela Miro, jego imiennika, Joan Prats. Te dzieła Prats przekazał do fundacji. Ta praca nosi tytuł Kobieta otoczona latającymi ptakami w nocy. Portret młodej dziewczyny.
To jest dziewięćset dziewiętnasty rok. Tutaj prace bez tytułu, które powstały w dwudziestym piątym roku w Paryżu. Obrazy, a pomiędzy nimi kontynuacja projektu. A tutaj znajduje się kolekcja wnuka artysty Emila Fernandeza Miro, który przekazał do fundacji dzieła swojego dziadka w depozyt. I to są lata czterdzieste, więc słuchajcie, naprawdę on był zawsze, zawsze w awangardzie. Bardzo mi się te prace podobają. Ale to jest niezwykłe, jak artysta bawi się z nami, z naszą wyobraźnią. Ten obraz nosi tytuł Kobieta i ptaki o wschodzie słońca. I tak można stać i się gapić. Ptaki, słońce. Szukamy kobiety, są jakieś elementy świadczące o tym, że ona tutaj jest. Tutaj z kolei kobieta marząca o ucieczce. Ten tryptyk powstał, kiedy Franco skazał na śmierć aktywistę Salvadora Antica. I zobaczcie, że ta gruba linia czarna jakby rysuje figurę i jest tak nagle przerwana. I wkraczamy do kolejnej sali. Tym razem jest to sala Kazumasy Katsuty. Kazumasa Katsuta był synem artysty, był przedsiębiorcą, był pasjonatem sztuki, był kolekcjonerem, który uwielbiał Miro i miał wiele, wiele, wiele jego prac i te prace również przekazał do fundacji, jak powstała. Piękne jest to, jak ludzie potrafią dzielić się sztuką, nie zatrzymywać jej dla siebie. Tutaj litery i cyfry oczarowane blaskiem.
Pejzaż nocny. Zielony księżyc, rozmazane gwiazdy takimi cienkimi liniami namalowane. Jakieś takie czarne kształty. Nie mogę, słuchajcie, mam uśmiech, mi nie schodzi z twarzy, ale inni zwiedzający również. Po prostu jest tu jakaś taka wspaniała energia w tym miejscu, a tutaj ptaki o świcie. No słychać aż ten świergot i taki hałas ptasi, i ten ruch, takie trzepotanie skrzydłami. Ta praca również nosi tytuł Kobieta i ptak. Czy już, słuchajcie, mamy powtarzający się motyw w twórczości artysty. Zapamiętać. Kobiety i ptaki. W latach trzydziestych artysta miał taki okres antymalarstwa. Chodziło o to, żeby zdjąć sztukę z piedestału, żeby przestała przedstawiać rzeczywistość, żeby stała się aktem samoistnym, żeby obiekt już nie był najważniejszy albo akt tworzenia. I zaczął wręcz tak torturować swoje dzieła, bo dziurawił je, podpalał. Interwencje jego polegały też na umieszczaniu dodatkowych przedmiotów, często absurdalnych. Był też to taki dialog z rynkiem sztuki, który uważał za bardzo wypaczony. I oczywiście teraz tego typu instalacje, no wydaje się, że to jest nic niezwykłego, znamy je ze świata sztuki. Natomiast słuchajcie, to były lata trzydzieste, to były pierwsze tego typu interwencje. Ten obiekt Caldera był jednym z pierwszych prób przedstawienia rzeźby w ruchu, czyli zmiany klasycznego podejścia do rzeźby, również działania awangardowe. I ten obiekt, ta, ta instalacja została przekazana osobiście przez, przez Caldera na znak jego przyjaźni z Joanem Miro. Rzeźba pomnik wzniesiony przez ocean na cześć wiatru. Słuchajcie, naprawdę ta architektura tutaj tak działa. To nieprawdopodobne są te wnętrza. Znaczy jedna sprawa oczywiście kolekcja Miro, druga sprawa architektura, ale to jak się, jak się to tutaj łączy, jak rzeczywiście oni ze sobą współpracowali, żeby ta przestrzeń grała ze sztuką, to jest coś niebywałego. Oto dach fundacji z tarasami. I ponieważ fundacja znajduje się na wzgórzu Montjuïc, to jest bardzo ładny widok na Barcelonę. No dzisiaj trochę zakłócony, bo jest jakiś event, więc jest rozłożony namiot, część ogrodów jest zamknięta. I tak można rzucić okiem na Barcelonę z góry. Ale ta architektura jest boska.
Boska, wiecie, o co mi chodzi, bo spójrzcie, spójrzcie na dzieła Miro i spójrzcie, jak architektura to oddaje, te kształty. Prawda? Kochani, Fundacja Joan Miro to naprawdę miejsce, które warto w Barcelonie odwiedzić. Serdecznie polecam. Zróbcie sobie przyjemność, zróbcie sobie przyjemność, bo to jest po prostu ogromna frajda spędzić jakiś czas tutaj. Jechałam z fundacji z przemiłym taksówkarzem, powiedziałam, że już tam nie zjadłam i polecił mi to miejsce na lunch. El Nacional. Powiedział, że to nie jest pułapka dla turystów, tylko bardzo dobre tapasy. No jak uroczo. To taki jakby food market. Nie wiem, czy to jest koncept, że się siada w jednym miejscu? No zaraz ogarnę. I oto mój lunch. Salada russa, pan con tomate, zrób to sam, bo dostałam chleb i pomidory, żeby wysmarować chleb. Gazpacho, czekam jeszcze na krewetki. Ale ładnie tu jest. Barcelona nocą. Cały czas jest mnóstwo krzyków na ulicach, śmiechów, głosów. Miasto cały czas żyje. To jest tak cudowne na południu Europy. No a ja powoli się szykuję spać. Jutro samolot do Warszawy i zakończenie roku Stefci, gdzie będzie śpiewała piosenkę po ukraińsku.